Obraz Matki Boskiej w tęczowej aureoli nie obraża moich uczuć religijnych. Dlaczego? Pewnie słyszeliście już o tym, że przesłuchiwano przez pięć godzin, grożono aresztowaniem i zarekwirowano komputer i telefon, przeszukano dom Elżbiecie Podleśnej, czyli autorce obrazka ilustracji zatytułowanej Matka Boska Równościowa. U jednych ogromne emocje wywołała sama ilustracja, u drugich to, co wydarzyło się z jej autorką. Bo właśnie o przestępstwo oskarżono Podleśną, o to, że domalowując kolory tęczy w aureoli Matki Bożej chciała obrazić uczucia religijne katolików. Nie wiem, co czują inni katolicy, co myślą inni katolicy. Nie to jest przedmiotem tego filmu. Ja chciałam Wam opowiedzieć o tym, dlaczego mnie to w żaden sposób nie urazi- nie uraziło i nie obraziło ani mnie, ani moich uczuć religijnych. A katoliczką jednak jestem. Po pierwsze dlatego, że kontekst sytuacji i tego, dlaczego te ilustracje się pojawiły, jest bardzo wymowny. Powstanie tej ilustracji zawdzięczamy tak naprawdę autorom Ołtarza Pańskiego, który w czasie Wielkiego Tygodnia powstał w płockim, płockim kościele na Górkach. Ołtarzu, w którym jako najgorsze grzechy i najbardziej złe rzeczy na świecie, obok hejtu, kłamstwa, chciwości czy nienawiści, przedstawiono także L G B T i gender. A jeszcze na tym ołtarzu były homozboczenia. Było to oburzające dla wielu osób i dla mnie samej też jest to oburzające, że można a, uznać samo bycie, rozumiem, osobą L G B T, czyli bycie osobą nieheteroseksualną, za samo w sobie jakieś straszne zło. W każdym razie e, autorka tej ilustracji chciała właśnie na to odpowiedzieć i narysować taką Matkę Boską, która byłaby otwarta na różnych ludzi o różnej orientacji seksualnej na przykład. I ja tą e, potrzebę takiej ekspresji artystycznej i również takiego protestu bardzo rozumiem. Również nie ma we mnie zgody na takie wykluczające akty i nie chcę, żeby osoby nieheteroseksualne czuły się w kościele odrzucone. Po drugie, to jak zareagowała policja i jak politycy zaczęli to wykorzystywać, a później przerzucać na te osoby, które protestują wobec takiemu karaniu, bo policja wpadła do mieszkania tej kobiety o szóstej rano. To w ogóle jest... O! Więc przekierowywanie na te osoby, które się buntują przeciwko temu, jak potraktowano tą kobietę, że to oni robią coś politycznego, to jest w ogóle jakieś niesłychane. Dzisiaj niestety w dzisiejszej rzeczywistości w tym kraju wszystko ma podtekst polityczny. I to, czy wierzysz, i to, czy nie wierzysz, i to, jak wierzysz, i to, odkąd, dokąd wierzysz, i komu wierzysz, a komu nie wierzysz, i w co. Wszystko się politycznie uzasadni. Wystarczy chcieć. Po trzecie, nie wiem, czy pamiętacie, ale jestem autorką serii filmów o Matce Bożej. Chyba dziewięć czy dziesięć tych filmów nagraliśmy dla Langusta na Palmie. Nie wiem, czy ojciec Adam jakby <laughs> dzisiaj <laughs> Pewnie by mi już nie zaproponował robienia tej serii, a może by mi zaproponował, nie wiemy tego. Starałam się bardzo grzecznie, bardzo grzecznie wypowiadać na jego e, kanale. I od małego tak naprawdę, no, starałam się dowiedzieć, kim jest ta Matka Boża i kim ta Maryja jest. I no, wydaje mi się, że jednak coś tam wiem, no, coś tam przeczytałam, coś tam rozmawiałam, podpytywałam. I nie rozumiem, co takiego obrazoburczego jest, szczególnie w tym kontekście tamtego ołtarzu. Zadanie pytania taką ilustracją, czy aby przypadkiem Matka Boża nie jest bardziej otwarta na różnych ludzi o różnych orientacjach niż my, osoby wierzące. Czy czasem nie powinniśmy zobaczyć jednak w niej kogoś więcej niż widzimy, że jakby ona nie jest jakąś nacjonalistyczną królową, nacjonalistyczną wojowniczką, ani prawicową rebelionistką. Była po prostu jest kobietą, osobą, żywą osobą. No szczególnie dla osób wierzących. Możemy przeczytać o niej w Piśmie Świętym, nie wiem, w dokumentach Kościoła, w różnych miejscach i nie znam jakby miejsca, w którym byłoby powiedziane, że Matka Boża wykluczała kogoś albo była przeciw komuś przeciwna, no już tym bardziej, że była małostkowa i, i nie wiem, uprzedzona. To oczywiście jest moje też jakieś wyobrażenie Matki Bożej jako naprawdę mądrej, wrażliwej e, kobiety, myślącej, decyzyjnej. Nie upupiajmy jej, mówiąc, że obraża ją możliwość otwartości na osoby, na które my nie jesteśmy otwarci. I nie mówię już na naprawdę na życie seksualne tych osób, bo to jest kurde inna sprawa. Ale no w ogóle na sam fakt tego, że są naprawdę różni ludzie i to kurna nie jest od nich zależne. I tu przejdę w ogóle do wątku, który mi ciężko zrozumieć, a, a który jest dla mnie ważny, mimo że jestem osobą heteroseksualną, w małżeństwie sakramentalnym i po prostu, no nie wiem, no wszystko idealnie po Bożemu i w ogóle pochodzę z Polski i oh, wszystko się zgadza. O co chodzi z tymi uprzedzeniami wobec pojęcia L G B T Q P I plus? Chyba to jest całe. O co chodzi z taką agresją wobec osób, które nie są heteroseksualne? W czym tkwi problem, że no jest fakt, mamy fakt, że są osoby nieheteroseksualne, które są wierzące, mają przesrane i no mają ciężko po prostu, tak? Nawet jeżeli po prostu, nie wiem, są <laughs> zakonnikami jakimiś świeckimi, żyją w czystości i, i nie wiem co jeszcze i całe swoje życie poświęcają na bycie w kościele, to i tak muszą się tłumaczyć, że żyją w czystości, że robią to wszystko, że się starają, że muszą udowadniać cały czas sens swojej obecności, że są, że w ogóle mają prawo być. Wyobrażacie sobie, jak to musi być super męczące? Ja czasem się naprawdę zastanawiam, Bo jestem przekonana o tym, że no niemal każdy człowiek, czy każda osoba wierząca ma lub miała problemy z czystością, jakby z, w ogóle z tym pojęciem z seksualnością, czy dorastając szczególnie w kościele, no także również w małżeństwie, no nie wiem, każdy z tym ma problem, ale grupie osób, które mają jeszcze trudniej niż my, chcemy jakoś tak dokopać i je kontrolować i trzymać jakby tak w garści, po prostu cały czas pod kontrolą, że jakby, jakby byli jakimiś takimi, nie wiem, jakimiś gorszymi ludźmi albo jakimiś głupszymi, mniej odpowiedzialnymi, niezdolnymi do ludzkich uczuć czy do dojrzałości. Ilustracja z Matką Boską Równościową nie obraża moich uczuć religijnych, także dlatego, że ja znam kilka osób nieheteroseksualnych, biseksualnych, homoseksualnych, w związkach, bez związków. I niektóre te osoby są wierzące, a niektóre są niewierzące. I wiecie, rozmawiam z tymi ludźmi i to, jak to są pełni pokory, otwartości i hojności ludzie, jest dla mnie doświadczeniem przemieniającym totalnie. Ja naprawdę od nich bardzo dużo się nauczyłam chrześcijaństwa i bardzo dużo się nauczyłam wyrozumiałości. To są ludzie, wśród których akurat te osoby, które ja znam, nie mówię, że to jest jakieś, wiecie, uniwersalne czy coś takiego, bo każda jakaś <laughs> grupa czy coś, no każdy rodzaj ludzi jest różny także w ramach tego rodzaju. Ale akurat ja mam tak, że szczególnie wśród tych osób czuję, że mogę być całkowicie sobą i nie zostanę odrzucona, ani oceniona, ani włożona do jakiejś szufladki. Nie czuję tej nerwowej atmosfery, nie czuję tego lęku, że nie mogę już nic więcej powiedzieć. Ja się też zupełnie nie dziwię tym osobom yy, nieheteroseksualnym, które no po prostu nie wytrzymały tego napięcia, nie wytrzymały tych odrzuceń, nie wytrzymały tych yy, haseł przeciwko nim i no, obrzydliwych yy, i odeszły z kościoła. Ja się im, ja, się, ja ich rozumiem po prostu, bo psychicznie, zwyczajnie psychicznie ciężko jest to znieść. Ciężko jest też zaakceptować, że niezależnie od ciebie przyczyn będziesz zawsze, nawet jak będziesz właśnie żył do końca życia po prostu w czystości i najświęcej ze wszystkich, to i tak będziesz właśnie szkalowany, odrzucany. I teraz sobie oczywiście jeszcze mi ktoś powie, że no tak jak Pan Jezus. No tak, tylko że jakby ty, heteroseksualny, biały mężczyźnie Polaku, który tego nie doświadcza, nie masz prawa, kurde, ferować wyroków i mówić innym, jak mają żyć, kiedy ich życie jest naprawdę trudne w aspekcie, którego ty nie pojmujesz, bo, bo nie doświadczyłeś i nawet nie jesteś otwarty na to, co te osoby przeżywają. Nie obraża mnie również Matka Boska Równościowa, czy ta ilustracja, dlatego, że ja wiem, W co wierzę? Ja nie wierzę w obrazki, malunki, złocone grawery. Ja wierzę w osoby, w żywe osoby. Taką żywą osobą jest Bóg, Jezus, Maryja. Czy można ich obrazić? Czy można mnie obrazić? Czy można ciebie obrazić? Pewnie, że można. Ale wytłumaczcie mi, jak obraźliwe może być skojarzenie mega mądrej, pełnej otwartości, miłości i mądrości kobiety z ludźmi, którzy mają zarąbiście pod górkę i których życie, moralność, sytuacja społeczna, no jest bardzo trudna i złożona. Z jednej strony jakby dzieli ją od nich wszystko, a z drugiej strony jak sobie patrzę na życie Maryi i jak ona była odsądzana od czci i wiary, e, tylko dlatego, że była w ciąży, prawda, poza ślubem. I też jakby była tak, a nie inaczej oceniona i ja już widzę te wszystkie oburzenia, że jak ja mogę porównywać tą sytuację do tej sytuacji, ale kurde, no po prostu jeżeli coś przeżyłeś, a Maryja coś przeżyła i to super dużo, to wiesz, jak jest to trudne i wiesz, że może tobie fajnie, że to zrobiłeś super, udało ci się wszystko, ale komuś innemu się może to nie udać i nie jesteś już taki skory do ferowania wyroków i do oceniania tych osób i mówienia im, że sorry, ale masz się zachować tak, a tak, a jeżeli nie, to wypadź stąd. Porównywania też tej sytuacji do e, kukły spalonego Żyda, czy do różnych innych bardzo obrzydliwych, e, nie wiem, antysemickich czy antymuzułmańskich wystąpień katolików w Polsce jest również według mnie totalnie nieadekwatne, ponieważ jesteśmy krajem, w którym większość osób to katolicy. Możemy się spierać o to, ilu z nich rzeczywiście wierzy, a ilu tylko jest ochrzczonych, ale na pewno możemy być spokojni jakby i pewni tej tezy, że większość z nas albo jest katolikami, albo się z tym utożsamia, albo jest blisko tej kultury, albo konformistycznie woli już przyklepać, że dobra, spoko, nie będę się już odzywał, będę mieć spokój. Czym innym jest spalenie kukły Żyda w ramach jakichś takich również podtekstów religijnych, katolickich, yy, które noszą ze sobą konsekwencje no, pełne nienawiści, pełne poniżenia, a również no, jakby są też konsekwencją strasznie smutnej historii polskiego antysemityzmu, do którego również bardzo przyczynił się Kościół katolicki przed Soborem Watykańskim drugim, więc chwała Bogu, że ten sobór się odbył i już dzisiaj wiemy, że antysemityzm jest totalnie złem. No ale mimo to właśnie <laughs> i tak się to dzieje już. To jest coś innego niż sytuacja, w której kobieta, która nie akceptuje tego, że w tym kościele e, szydzi się i szkaluje e, ludzi, którzy są po prostu inni, niezależnie od siebie. I reaguje na to. No może również, nie wiem, mogła jakimś miłosierdziem, wyższością ponad takie sprzeczki zareagować, ale zareagowała tak, jak potrafiła, no namalowała to, tak? W ramach protestu, w ramach stanięcia za tymi osobami w ich obronie. To są naprawdę zarąbiście dwie różne rzeczy. Przynajmniej dla mnie. Dlatego mnie ta ilustracja nie obraża, nie obraża moich uczuć religijnych, ale to jest mniej ważne niż to, że czy obraża, czy nie obraża. Że ja masakrycznie, ale to strasznie nie zgadzam się na to, aby ten przepis kodeksu karnego był wykorzystywany w taki sposób przeciwko tak zwanym wrogom Kościoła. Bo jestem przekonana, że wrogiem Kościoła większym jest ta osoba, która, chociaż ja w ogóle nie wierzę we wrogów, więc nawet ta osoba, która zrobiła ten cały słynny ołtarz z genderami, nie jest żadnym wrogiem. Nie chcę, żeby było dla mnie żadnym wrogiem. Jakby, kurde, jeżeli już w Kościele będziemy widzieć wszędzie wrogów, jeżeli Kościół nie będzie miejscem, który nie będzie potrafił z wyrozumiałością spojrzeć, mimo że jest większościową grupą, mimo że ma mega siłę polityczną, mega siłę, kurde, każdą, społeczną, mentalną, moralną w tym kraju i nadal szuka wrogów, no to kurczę, jeżeli nawet Kościół tak się zachowuje, no to, no to ja się nie dziwię, że ludzie także chcą szukać sobie wrogów. Ale ja nie chcę szukać wrogów, nie mam wrogów i chcę tylko żyć w wolnym kraju, w którym za to, że ktoś uważa inaczej i reaguje na coś, co nie do końca fajnego zrobił Kościół, że nie trafia do niego o szóstej rano policja i nie rekwiruje jego sprzętów i nie bierze go na pięciogodzinne przesłuchanie. To jest jedyny mój, nie wiem, postulat. Nauczanie Kościoła jest przeciwne mariażowi państwa i Kościoła. Nauczanie Kościoła jest przeciwne koncepcji państwa religijnego, czy tym bardziej państwa kościelnego. Jeżeli interesuje Was temat relacji państwo-kościół oraz tego, co, jak według Kościoła ta relacja przynajmniej teoretycznie powinna wyglądać, to w opisie zostawiam Wam mój wywiad z księdzem profesorem z K U L-u właśnie na ten temat, księdzem profesorem prawa wyznaniowego. A jeżeli interesuje Was kwestia pluralizmu w Kościele katolickim i tego, czy on może, czy nie może funkcjonować, a tak na, między nami powiem Wam, że on musi funkcjonować, to także odsyłam w opisie, zostawiam link do mojego wywiadu z chyba z zeszłego roku na temat właśnie pluralizmu w Kościele, wywiadu z księdzem doktorem albo doktorem habilitowanym, znawcą katolickiej nauki społecznej. No to tyle. Nagadałam się. Ale myślę, że to jest temat, na który warto rozmawiać, dlatego też dajcie w komentarzach znać, czy Was oburza to, czy obraź- obrażone zostały w ten sposób Wasze uczucia religijne, bo mogły zostać obrażone. Każdy ma inną wrażliwość i, i, i tak dalej, ale pamiętajmy o tym, że tu kwestia tego obrażenia, nieobrażenia to jest jedno, ale druga jest e, zupełnie nieadekwatna reakcja i taka, takie, taka zemsta poczyniona na tej kobiecie. Warto sobie pokminić na ten temat. Do czego Was zachęcam. Do zobaczenia niebawem. Pa!